To jest klasyfikacja po etapach dwóch. Liderem jest Boy van Poppel, który wyprzedza rywali minimalnie lepszą różnicą miejsc na etapach. To o jego pozycji zadecydowały skuteczne finisze na pierwszym i drugim etapie. Był drugi, trzeci. Dotychczasowy y, lider Luke Rowe ma do niego sekundę straty, ale już ją, jak y, tu się dowiedzieliśmy, odrobił na lotnym finiszu.
To obrazki z pierwszej części dzisiejszego etapu zarejestrowane wcześniej. Widzieliśmy start, dystans sto pięćdziesiąt dwa kilometrów, trzy premie górskie. W pierwszej fazie rywalizacji trzy lotne premie, jedna na samym początku, a dwie już w końcówce dzisiejszego trzeciego etapu dookoła Wielkiej Brytanii. Van Poppel, Boy Van Poppel ma identyczny czas jak zwycięzca wczorajszego etapu, Lake Howard, a to jest właśnie, no nie, już myślałem, że będzie ten lotny finish.
Chyba tak, tu jest ten lotny finish i chyba po nim się utworzyła taka czołowa grupka.
No i tutaj Van Poppel zdobywa dwie sekundy, a Luke Rowe trzy sekundy bonifikaty. W związku z tym trzech zawodnik, dwa, ci dwaj zawodnicy mają w tej chwili najlepszy czas, wirtualnie oczywiście, i wyprzedzają Leigha Howarda, zwycięzcę wczorajszego etapu.
No, sytuacja jest w tej chwili taka, że po tej lotnej premii już utworzyła się czołówka, którą przed chwileczką właśnie widzieliśmy na ekranach. Kolejne wzgórze i sporo ludzi. Pogoda nadal nie najlepsza. Widać, że jadą w długich rękawkach. Kolarze jest chłodno, deszczowo. No a to
Premia górska, których były trzy w pierwszej fazie rywalizacji, a to właśnie jest ucieczka.
górska, tak, górska premia.
Bernard Salzberger, Australijczyk z drużyny Raleigh, numer sto trzydzieści sześć, dziewięćdziesiąt dwa to Peter Hawkins z drużyny Sigma, dwadzieścia sześć Pete Williams z drużyny Note
Jest zresztą w ogóle sporo zawodników w ciemnych lub czarnych koszulkach.
cztery.
Przy takiej pogodzie to niedługo wszyscy będą mieli czarne koszulki. No i kolejna próba ataku na premię górską. Jak Państwo widzą, te premie górskie nie są jakieś specjalnie groźne. Są to takie raczej pagórki. No ale punkty się liczą.
I oni tutaj trwa walka.
Uciekających kolarzy najwyżej w klasyfikacji generalnej, bo na bardzo wysokim dziesiątym miejscu jest ten kolarz z numerem dziewięćdziesiątym drugim, Peter Hawkins z drużyny Sigma Sport, który ma tylko jedenaście sekund straty do lidera, więc on w tej chwili jest wirtualny. Założymy, że ucieczka zostanie doścignięta i będzie rozstrzygał finisz z peletonu, to trzeba pamiętać o bonifikatach. Zresztą jeszcze dwie lotne premie są dzisiaj przed nami. Jedna będzie na linii mety, ta ostatnia dzisiaj, no ale to najprawdopodobniej efekt kolarza Sky z peletonu.
Już za chwilę. Tak.
Najprawdopodobniej, no przynajmniej Bernard Eisel, ten, który rozprowadza Cavendisha.
Była walka między kilkoma zawodnikami celującymi właśnie w tę klasyfikację górską. Natomiast większość zawodników pokonuje je bez większych problemów. Z tego, co twierdzą organizatorzy i nasi brytyjscy koledzy z Eurosportu, najtrudniejsze będą etapy szósty i siódmy. Tam będzie tych wzniesień więcej i będą trochę y, trudniejsze, trochę bardziej strome te podjazdy.
Jakaś grubsza sprawa.
Ale tu znowu jest Eisel chyba po prostu, nie wiem, czy to był obrazek ten, który oglądaliśmy, czy ponownie miał jakiś problem z tym rowerem, bo chyba coś tam z przednim hamulcem.
<laughs>
Wzniesień jeszcze między tymi premiami, przed premią górską, to chyba jest ta górka właśnie.
Stało.
I później przed metą jest też y, wspinaczka i dość niebezpieczny, y, długi zjazd i to już jest na tej y, rundzie, bo wyścig
Bartosz Huzarski pięćdziesiąty piąty, minuta pięćdziesiąt cztery i Marcin Białobłocki sześćdziesiąty trzeci, dwie minuty i trzy sekundy, jak pamiętamy podczas pierwszego etapu. No nie tylko istotna była ta kraksa, gdzie leżał Cavendish tuż przed metą, ale ta, która wydarzyła się wcześniej i w wyniku tej kraksy peleton podzielił się na kilka grup, stąd różnice w klasyfikacji generalnej.
edycja wyścigów mocne bardzo składy. Zależy im na tym, żeby się pokazywać u siebie.
Zresztą
Takiego mają sponsora, prawda, amerykańskiego. Rzut, widzę, ten prowadzący zawodnik chyba zerknął na mapkę etapu, żeby się zorientować, jaka, jaki dystans jeszcze jest do końca. No i Przekonał się, że mają do mety jeszcze czterdzieści cztery kilometry. Mówiliśmy o tych młodych zawodnikach. Jest też tutaj ekipa, ciekawa ekipa brytyjska, która w ogóle się nazywa Team U K Youth. I wbrew tej nazwie w jej szeregach jest aż trzech Szwedów, a wśród tych Szwedów Magnus Bäckstedt, bardzo dobry kolarz, znany kolarz, który tak prawdę mówiąc od dwóch sezonów troszeczkę zniknął nam z oczu, prawda? I okazuje się, że on teraz mieszka w Walii, jeździ w tej, tej grupie młodzieżowej.
A więc sporo, sporo sukcesów,
Tak, może jeszcze nie w tych najwyższej rangi wyścigach, no ale Portugalia to jest wyścig poważny, długi, ciężki i sukces etapowy już się mocno liczy. Pete Williams, ten z numerem dwadzieścia sześć, często pokazywany na ekranach, jest liderem klasyfikacji sprinterskiej, czyli tej klasyfikacji, gdzie liczone są punkty z lotnych finiszy, tak jak w, tradycyjnie, natomiast druga jest, w drugiej brane są pod uwagę wyłącznie punkty zdobywane na lotnych premiach.
czyli
I właśnie w tej klasyfikacji Peter Williams jest liderem. Nowej tej drużyny dyrektorem sportowym jest Kurt Bogaerts. No i coś tutaj się dzieje. Widzimy, kolarze bardzo jadą czujnie, bo już po tych doświadczeniach z pierwszego etapu uważają na, na, w tych miejscach, kiedy jest właśnie taki typ, tego typu rozjazd, czy jakiś niebezpieczny zakręt, czy zwężenie drogi, czy stojący samochód.
to wczoraj
Bardzo dokładnie, bo wczoraj y, zawodnik w tej właśnie koszulce, i to Polak Marcin Białobłocki, przez wiele kilometrów w końcówce znajdował się na czele wyścigu, próbował przed samą metą samotnego ataku.
informacje o wycofanych zawodnikach. Z numerem osiemdziesiątym drugim wycofał się Mateo Carrara z drużyny Vacansoleil i także z numerem sto czwartym Blas Jarc, Słoweniec z drużyny NetApp, drużyny Bartosza Huzarskiego. Wyniki podawaliśmy, wyniki lotnego finiszu, tego czego go w ogóle nie widzieliśmy.
Nie widzieliśmy tego finiszu.
czterdzieści pięć albo przegapiliśmy. A teraz już będzie ostatni Dumfries, ale wygrał Williams przed Hawkinsem i Salzbergerem.
O, tu już jest ostatni. Tak, tak, e, nie wiem, dość wyraźnie pod górę. Tu jest znowu z górki.
No, w takim momencie sporo ludzi, popatrz Tomek, ile jest widzów na, mimo tej, tej pogody paskudnej.
Yy, myślę, że w Dumfries wyszli prawie wszyscy.
Wyszli prawie wszyscy, tak na to wygląda. No z, naprawdę bardzo dużo ludzi. No i wyglądało na to, że właśnie ten zawodnik, którego teraz oglądamy, wygrał kolejną lotną premię, czyli znowu zaliczył trzy sekundy. To wcale nie jest taki ten finisz bezpieczny, bo tu są takie momenty, takie kostki, takie przejścia przez jezdnię. Jezdnia może być śliska po tym deszczu.
Tak, nic, nic miłego. Teraz zupełnie inną prędkością kolarze jadą, a później będą przecież rozpędzeni. No więc trudna sprawa ten finisz. Nie wiem, czy Cavendish będzie tutaj znów ryzykował.
Właśnie, to jest taki trochę, trochę jest niebezpieczne. Kilka tydzień czasu, właściwie no, trochę więcej jak tydzień przed Mistrzostwami Świata. Dla Farrara, jak widać, to skończyło się dość pechowo, chociaż nie był tu winien, on, on przewrócił się właśnie o Cavendisha. Z coraz mniejszą przewagą nad dużym peletonem.
Piątka.
Da, pada deszcz, droga wąska, śliska. Już zaczynają się oglądać uciekinierzy, chyba już po prostu czują, że to ostatnie momenty tej akcji. No i tak jak zwykle to bywa w takich sytuacjach, prawda? Ktoś jeszcze ma ochotę, no yy, najbardziej powinien mieć ochotę tutaj ten zawodnik Hawkins, który ma, nie, tak, no i on jest na czele.
Hawkins. No i właśnie on jest na czele. Tak, dla niego no, nawet niewielka przewaga byłaby wielkim sukcesem, bo mógłby zostać liderem wyścigu. No, w założeniu, że powiedzmy wygrałby etap, no to, to już ma odrobione dziesięć sekund do najlepszych i a ma teraz stratę jedenastu.
No i przewaga kilkusekundowa, tak, i już by został liderem, także on dalej.
Miałby co odnotować swojego lidera.
Drużyna. Tak.
Widzieliśmy też tuż przed przerwą mignął nam Bartosz Huzarski z numerem sto trzy, jadąc na samym czele peletonu. Być może Bartek tutaj coś kombinuje, jakiś skok, mówiąc po kolarsku, no to jest możliwe, bo, bo jest tutaj
No właśnie, jest taki, tak, ta, zobacz, ta pętla jest taka ciekawa, taka z, tak, wąsko i pagórkowato, ale to chyba po prostu oni są przyzwyczajeni, prawda, do, do takich warunków.
wąsko, tak, troszkę pagórkowato. Przypomnijmy, że w złotej koszulce lidera, o teraz ją było widać, jedzie ów Boy Van Poppel.
Że, że utrzymują przewagę, może coś tam krzykną. No nie ma dyrektora sportowego, bo, bo wozy techniczne.
Wóz neutralny tylko jedzie za nimi.
Tak. Chociaż tam chyba jedzie jeden. Czy to jest jakiś dyrekcji wóz
Ale to chyba neutralny jedzie tam z rowerami.
z rowerami. Więc mogli tutaj otrzymać informację, że, że cel jest cały czas blisko i w zasięgu. Choć strasznie się krzywi, tak w stylu troszkę Wecklera.
Cholera. <laughs>
Peter Hawkins.
No nie dziwię się, że się krzywi, bo tutaj woda pryska jeszcze spod kół tego motocykla. Deszczowo, zimno. No ale chyba teraz jednak Garmin, tak.
Garmin. No tutaj musimy też pamiętać o tym, że y, drużyny są w sześcioosobowych składach.
Te kilka, kilkanaście sekund, nawet chyba nie kilkanaście sekund przewagi, ale musiał się poddać. Zobaczymy, jak będzie teraz. Czy będzie próbował podążyć tutaj jechać razem.
Siły, żeby wygrał. Ale
Długim bardzo już nie chciał ryzykować w tym. Tu chyba Bagdonas.
no nie, nie, nie dojdziesz.
Nie tak.
Rowe był dość blisko, czwarty, piąty.
A gdzie lider? No tak, teraz.
No lidera nie było.
Nie, tu był po lewej stronie, ale gdzieś na dziesiątym miejscu chyba.
No właśnie, no ale Cavendish, chociaż nie, bo on na miejsca nie najlepiej, ale Cavendish miał straty sześć sekund. Jeżeli w trójce w drugiej jest Greenwich i pewnie Howard.
Nie było.
Jeśli był to Howard, to on będzie liderem. Tam jest złota koszulka.